Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie coś na słodko, będzie ciasto drożdżowe ze śliwkami. Śliwki, o, takie już obczyszczone, bo sam to robiłem, żeby być pewnym, czy czasem nie będzie tam białka w środku, ale zostawmy to w spokoju. Zajmijmy się ciastem. Pierwszy musimy zrobić zaczyn. W tym celu podgrzewam trochę mleka. Oczywiście wszystkie składniki, całą gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. Mleko podgrzewamy tak, by było letnie. Chodzi o to, żeby wyrobić dokładnie drożdże, żeby one zaczęły rosnąć. I wkruszam drożdże do miski. To będzie taka, wiecie, niestandardowa drożdżówka. Jeszcze dodam pewien składnik, dzięki któremu ciasto będzie bardzo e, takie, wiecie, delikatne i będzie bardzo długo trzymało świeżość. Wsypuję łyżkę cukru. Możemy delikatnie przemieszać. Myślę, że mleko jest wystarczająco podgrzane, więc zalewamy nim drożdże. Wsypuję teraz ze dwie, trzy łyżki mąki. Chodzi o to, żeby zaczyn nabrał takiej, wiecie, lekkiej gęstości. Wydaje mi się, że jest za rzadki, więc dołożę jeszcze kilka łyżek mąki. Gotowe. Więc czekamy, aż zaczyn ruszy. Najlepiej przykryć to ściereczką. I musi być w ciepłym miejscu. Pamiętajmy, nie w lodówce. Mam chwilę czasu, więc rozpuszczę sobie masło. Oczywiście masło będę dodawał na końcu. I teraz mogę czekać chwilkę. No i minęło mniej więcej piętnaście minut i mój zaczyn zaczął pracować, wystartował. I możemy dodawać kolejne składniki. Zobaczcie, tutaj dodaję jedno żółtko i trzy jajka. Wtedy drożdżówka, drożdżówka będzie delikatna. Dodaję twaróg, zobaczcie. Hmm? Wtedy będzie jeszcze bardziej delikatna, ale będzie długo świeża. Wsypuję cukier.
Cukier waniliowy. No i końcowy składnik mąka. Przemieszajmy to delikatnie. Dobra, mąka dodana. Teraz musimy chwilę powyrabiać i dodamy roztopione masło. A, i najważniejsze jeszcze szczyptę soli. No dobra, i teraz mogę dodać masło. Pamiętajcie, żeby nie było za gorące, bo się poparzymy. I ciasto wyrabiamy tak długo, aż wchłonie cały tłuszcz. No i teraz musimy odstawić ciasto do wyrośnięcia. Myślę, że będzie to trwało około półtorej godziny, ale każdy, wiadomo, ma inną temperaturę w domu, więc umówmy się, że jak ciasto podwoi swoją objętość, wtedy będzie gotowe. Przykrywam ściereczką i czekam. No i teraz tak, ciasto jest odstawione do wyrośnięcia, a my musimy zrobić kruszonkę, dlatego że ona musi się schłodzić trochę w lodówce. A więc tak, do garnka wrzucam trochę masła. Tak jak już wspominałem, całą gramaturę znajdziecie w opisie filmu. A do miski wsypuję mąkę, cukier, trochę to przemieszam i migdały, bo śliwki i migdały to taka, wiecie, wspaniała spółka. No i dobra, możemy wlać do mąki. Gotowe. Kruszonkę wstawiam do lodówki. No i ciasto mam wyrośnięte, zobaczcie, wychodzi z miski. Padam! I to jest właśnie to, co ja uwielbiam najbardziej. I teraz ciasto musimy przełożyć do blachy wysmarowanej masłem.
Widzicie, jak dobrze wyrobione ciasto wychodzi z miski? Na zawołanie. Pach już. Jest. I teraz dokładnie i równo musimy ciasto rozłożyć na blaszce, czy w blaszce. Dobra, ono się zaraz samo wyrówna. I teraz tak, smarujemy jajkiem. Gotowe. I teraz zostawiam drożdżówkę w spokoju na piętnaście minut. Przykrywam. Chodzi o to, żeby ona sobie ruszyła, bo później, wiecie, ze śliwkami i z kruszonką to jej będzie bardzo ciężko podrosnąć. W piekarniku da radę, ale ciasto musi z powrotem, wiecie, być pulchne. No i drożdżówka sobie podrosła. Zobaczcie, mało z blachy nie wyszła. I teraz możemy posypać pokrojonymi śliwkami. Pamiętajmy, żeby śliwki wyczyścić, umyć i sprawdzić, czy nie ma białka. No i teraz kruszonka, która się schłodziła w lodówce. O, ale ciacho, co? <laughs> Tak przygotowaną e, drożdżówkę wkładam do piekarnika rozgrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. W jaki czas pieczenia Wam w tej chwili nie powiem. Powiem Wam, jak się upiecze. No i moja drożdżówka piekła się w piekarniku e, czterdzieści pięć minut i zobaczcie, jak pięknie wyrosła i jest już gotowa. Więc śmiało możemy spróbować. Oczywiście ja ją wyjąłem troszeczkę wcześniej z piekarnika, żeby ostygła, bo takiej od razu gorącej nie powinniśmy kroić. Dobra, a więc działamy. Nie wiem, od której tu strony się zabiorę, ale chyba tutaj. Spójrzcie tylko. Wow. Niesamowita. Mm. No, smakuje rewelacyjnie. Przydałoby się jeszcze mleko do tego. Wow. No, przy takim cieście jest więcej czekania jak, jak pracy, ale warto. Pychota. No a ja już się z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.